Hej, hej, dzień dobry. Witam się z wami z nad szumiącej rzeczki. Cieszę się bardzo, że już jest wiosna, <laughs> bo w końcu można troszeczkę pooddychać i pospacerować sobie więcej. A wskakuję tutaj dlatego, żeby was zapytać o to, czy jest ktoś taki jeszcze, kto nie zna produktów doTERRY, czyli olejków eterycznych, z których ja korzystam. Jeśli jest ktoś taki, to koniecznie musicie je przetestować. Także jeżeli ktoś z Was ma ochotę na przetestowanie produktów firmy doTERRA, czyli olejków eterycznych, to serdecznie Was zapraszam do wypełnienia krótkiej ankiety, która sprawdzi, jakie są Wasze największe potrzeby. I na te potrzeby znajdziemy olejek, który na to zadziała. I wtedy przekonacie się, czy te olejki eteryczne działają, czy nie działają, czy yy, tak naprawdę w ogóle o co z nimi chodzi. Ja się przekonałam parę lat temu, korzystam z nich cały czas i bardzo, bardzo chciałabym, żeby z tych olejków korzystali yy, wszyscy zamiast z chemii, która jest niestety wszechobecna. Więc jeżeli macie możliwość zmienić coś na to, żeby było naturalnego pochodzenia, to to jest jedna z tych rzeczy. I zapraszam Was serdecznie do testowania olejków razem z moją pomocą. Dostaniecie ode mnie próbki. Sprawdzicie sobie, czy te olejki działają. Będzie też zamknięta grupa na Facebooku i na tej grupie dowiecie się podstawowych informacji, jakie są potrzebne do, do tego, żeby korzystać z olejków. I zobaczycie, jak też inni korzystają, testują. Myślę, że to jest bardzo fajne doświadczenie. Kiedyś też w czymś takim brałam udział i serdecznie Was do tego zapraszam. Jeżeli czujecie, że to jest ten moment, żeby sprawdzić, o co chodzi z tymi olejkami eterycznymi, to wystarczy wypełnić ankietę, którą załączam. Pozdrawiam, pa pa!